W lutym 1945 roku, gdy front przesuwał się przez zgliszcza wschodniej Prus, 16-letni Tomasz Kowalski stanął przed wyborem, który powinien być prosty dla chłopca, który stracił rodzinę pod bombami Luftwaffe. 28 niemieckich kobiet i dzieci, porzuconych przez uciekające wojska, czekało na śmierć w płonącym szpitalu. Każdy rozsądny człowiek odwróciłby się i odszedł. Ale Tomasz nie był już tylko chłopcem. Był kimś, kto rozumiał, że zemsta nigdy nie przywróci jego matki. I tej nocy podjął decyzję, która na zawsze zmieniłaby ich wszystkich życie. Styczeń 1945 roku. Mroźne powietrze paliło płuca, a śnieg skrzypiał pod butami Tomasza Kowalskiego, gdy przedzierał się przez zniszczoną wieś Gąbin na Mazowszu. Miał 16 lat, ale jego oczy przypominały oczy staruszka, wypalonych przez wojnę, która zabrała mu dzieciństwo wraz z całą rodziną. Zapach spalenizny wciąż wisiał w powietrzu, mieszając się z ostrym zapachem śniegu i dymu z pieców, które jeszcze działały w ocalałych domach. 3 lata wcześniej Tomasz stracił wszystko w jeden dzień. 12 września 1942 roku jego rodzinna Warszawa stała się piekłem. Bombardowania Luftwaffe nie oszczędziły nikogo, ani jego matki Marii, która wracała z kościoła Świętego Krzyża z różańcem w dłoniach, ani jego młodszej siostry Zosi, która bawiła się lalką na podwórku. Ojciec zginął wcześniej, rozstrzelany przez gestapo za przynależność do Armii Krajowej. Tomasz przeżył tylko dlatego, że akurat był w piwnicy, szukając ziemniaków na obiad. Ten mroźny styczeń 1945 roku, gdy front przesuwał się na zachód, Tomasz znajdował się z niewielką grupą partyzantów AK, którzy przemierzali wyzwolone tereny, pomagając cywilom i dokumentując niemieckie zbrodnie. Jego dowódca, porucznik Jerzy Nowak, człowiek o twardej twarzy i jeszcze twardszym sercu, powierzył mu zadanie zwiadowcze. Kowalski, idź sprawdzić, co zostało z tej wsi. Niemcy uciekają jak szczury z tonącego okrętu. Może znajdziesz coś przydatnego. Tomasz szedł samotnie przez zgliszcza. Drewniane domy, które kiedyś tętniły życiem, były teraz tylko zgliszczami. Tutaj stała piekarnia pana Kowalczyka, teraz tylko sterczące belki i gruzy. Tam był sklep pani Jankowskiej z kolorowymi tkaninami, teraz popiół. Kościół, który dominował nad wsią swoją pobielaną wieżą, stał jeszcze, ale bez okien, bez drzwi, bez dzwonów. Tylko puste ściany i krzyż na szczycie, pochylony, jakby sam Bóg się zmęczył. W oddali Tomasz usłyszał coś nietypowego. Słaby płacz dziecka, mieszczący się z trzaskiem płomieni. Jego serce zabiło szybciej. Pobiegł w kierunku dźwięku i zobaczył budynek, który rozpoznał jako szpital polowy, oznaczony czerwonym krzyżem na białym tle. Ale to nie był polski szpital. To był szpital niemiecki, porzucony podczas panicznej ucieczki Wehrmacht przed nacierającą Armią Czerwoną. Drzwi były uchylone. Tomasz wyjął pistolet, stary wis, który zabrał z ciała zabitego żołnierza niemieckiego, i wszedł ostrożnie.
Zapach środków dezynfekcyjnych mieszał się z dymem. Na korytarzach leżały porzucone nosze, bandaże, instrumenty chirurgiczne. A w głównej sali, zebranej razem w śmiertelnym strachu, siedziało 128 osób, prawie wszystkie kobiety i dzieci. Niemieckie kobiety i dzieci. Miały na sobie cienkie ubrania, niewystarczające na srogą zimę. Niektóre były ranne, z bandażami opatrującymi amputowane kończyny lub oparzenia. Dzieci płakały cicho, przytulone do matek, które patrzyły na Tomasza z przerażeniem w oczach. Rozpoznały jego polski akcent, polskie ubranie, polski pistolet. Wiedziały, co Polacy przeżyli pod okupacją niemiecką. Wiedziały, że zemsta byłaby sprawiedliwa. Najstarsza z kobiet, kobieta około 50 lat, o siwych włosach i zmęczonych oczach, wstała powoli. Proszę, powiedziała po polsku z silnym niemieckim akcentem, nie zabijaj dzieci. Zrób z nami co chcesz, ale oszczędź dzieci. Tomasz stał nieruchomo, ściskając pistolet. W jego głowie odezwał się głos matki, śpiewającej mu kołysankę. Zobaczył twarz Zosi, której nigdy już nie zobaczy dorosłej. Poczuł gniew, gorący i pulsujący. Ci ludzie byli niemieccy. Ich kraj zniszczył Polskę. Ich samoloty zabijały jego rodzinę. Ich żołnierze palili jego dom. Dlaczego miałby im pomóc? Ale potem zobaczył coś jeszcze. Zobaczył dziewczynkę, może czteroletnią, z blond warkoczykami, przytulającą poszarpaną lalkę. Wyglądała dokładnie jak Zosia. I w tym momencie Tomasz Kowalski przestał być tylko ofiarą. Stał się kimś więcej. Wstańcie, powiedział cicho. Wstańcie wszystkie. Idziemy stąd, zanim budynek się zawali. Tomasz Kowalski nie miał planu. Miał tylko jedno, 128 bezbronnych osób, które patrzyli na niego z mieszaniną strachu, niedowierzania i desperackiej nadziei. Mroźne powietrze lutego cięło jak brzytwa, a temperatura spadała do minus 20 stopni Celsjusza. Noc zbliżała się szybko, a z nią śmiertelne zagrożenie zamarznięcia. Gdzie możemy iść? Zapytała ta sama starsza kobieta, która przedstawiła się jako Frau Margarete Schmidt, pielęgniarka z Królewca. Jej głos był słaby, ale stanowczy. Wszyscy uciekli. Wehrmacht, SS, wszyscy. Zostawili nas tutaj na śmierć. Rosyjscy żołnierze. Słyszeliśmy, co robią z niemieckimi kobietami. Tomasz wiedział, że mówiła prawdę. Armia Czerwona nie okazywała litości Niemcom, szczególnie kobietom. Zemsta za Stalingrad, za Leningrad, za miliony zamordowanych sowieckich cywilów była straszna i nieubłagana. Ale to nie było jego największe zmartwienie w tym momencie. Największym problemem było, jak ukryć 128 osób przed zimnem, głodem i własnymi rodakami. W oddali Tomasz zobaczył spalony budynek. To był stary młyn, który pamiętał z lepszych czasów. Jego grube ceglane ściany wciąż stały, a część dachu pozostała nietknięta. To mogło dać im schronienie, przynajmniej na jedną noc. Tam, wskazał, Szybko, zanim ktoś nas zobaczy. Prowadził grupę przez śnieg, który sięgał kolan. Kobiety niosły dzieci na rękach, potykając się, płacząc cicho z bólu i strachu. Jedna z młodszych kobiet, może 25-letnia, z dzieckiem przy piersi, upadła na kolana. Nie mogę, szlochała, nie mogę dalej iść. Tomasz zatrzymał się. Każdy instynkt mówił mu, żeby zostawić ich tutaj, wrócić do oddziału, powiedzieć, że nic nie znalazł. Ale zamiast tego pochylił się, wziął dziecko z jej rąk i powiedział: Będziesz mogła, musisz. Dotarli do młyna, gdy całkowicie zapadła noc. Tomasz zapalił mały ogień w kącie, używając suchego drewna z połamanych belek. Płomienie dawały niewiele ciepła, ale było to coś. Kobiety zebrały się wokół ognia, ocierając łzy tulące dzieci, patrząc na niego z nieskrywaną wdzięcznością. Dlaczego nam pomagasz? Zapytała młoda kobieta, która upadła na śniegu. Miała na imię Helga, jak powiedziała później. Po tym wszystkim, co Niemcy zrobili Polsce, dlaczego? Tomasz nie odpowiedział od razu. Usiadł na zimnej podłodze, trzymając pistolet na kolanach, patrząc w płomienie. W końcu powiedział: Moja matka zawsze mówiła, że zemsta to trucizna, która niszczy duszę. Wojna już zabrała mi wszystko, nie pozwolę, żeby zabrała też moją duszę. Przez kolejne dni Tomasz prowadził podwójne życie. W dzień był partyzantem AK, wypełniającym rozkazy, pomagającym polskim uchodźcom, dokumentującym niemieckie zbrodnie. W nocy, gdy wszyscy spali, wymykał się z obozu i wracał do młyna, niosąc skradzione jedzenie, chleb, ziemniaki, czasem konserwy oraz koce, które udało mu się zdobyć. Ale utrzymanie 128 osób w ukryciu było niemożliwe do zrobienia samemu. Potrzebował pomocy i znalazł ją w najmniej oczekiwanym miejscu, u księdza Antoniego Wiśniewskiego, proboszcza z pobliskiej wsi Łowicz, który cudem przeżył wojnę, ukrywając żydowskie rodziny w piwnicy swojej plebanii. Ojcze, powiedział Tomasz, klęcząc w zniszczonym konfesjonale, potrzebuję pomocy. Nie dla Polaków, nie dla Żydów, dla Niemców. Ksiądz Antoni, stary człowiek o białych włosach i głębokich zmarszczkach, milczał przez długą chwilę. Potem powiedział: syn mój, Chrystus nie pytał, kto jest Żydem, kto poganinem. Pytał tylko, kto potrzebuje pomocy. Przyprowadź ich tutaj. Z pomocą księdza Antoniego i kilku zaufanych parafian Tomasz zorganizował coś niemożliwego. Bezpieczny korytarz dla 128 niemieckich kobiet i dzieci, prowadzący przez polskie wioski, gdzie każdy miał powód, żeby ich nienawidzić. Ukrywali je w stodołach, piwnicach, starych kościołach. Karmili je chlebem, który sami ledwo mieli. Okrywali je kocami, gdy sami drżeli z zimna. I każdego dnia ryzyko rosło. Gestapo już nie było, ale pojawiło się nowe zagrożenie. Sowieccy żołnierze, którzy nie mieli skrupułów, i polscy partyzanci, którzy widzieli w Niemcach tylko wrogów. Tomasz wiedział, że to kwestia czasu, zanim ktoś ich odkryje.
Ale to, czego nie przewidział, to reakcja samych kobiet. Helga, młoda matka, zaczęła uczyć się polskiego od księdza Antoniego. Frau Schmidt pomagała leczyć rannych Polaków, używając swoich umiejętności pielęgniarskich. Inna kobieta, Anna, szwaczka z Berlina, naprawiała zniszczone ubrania dla polskich dzieci. Powoli, bardzo powoli, niemożliwe stawało się możliwe, wróg stawał się człowiekiem. Kwiecień 1945 roku przyniósł cieplejsze dni, ale także nieuchronne odkrycie. Porucznik Jerzy Nowak nie był głupi. Zauważył, że Tomasz wymyka się nocami. Zauważył, że znika jedzenie z magazynów. Zauważył, że chłopiec, który kiedyś płonął zimną furią wobec Niemców, teraz był dziwnie spokojny, nieobecny, jakby nosił jakiś sekret. 30 kwietnia Nowak postanowił śledzić Tomasza. Podążał za nim w cieniu, przez zaśnieżone pola, do starego młyna. A gdy zobaczył, co było w środku, 128 niemieckich kobiet i dzieci, żywych, karmionych, chronionych, eksplodował. Zdrajca! Ryknął, wchodząc do młyna z pistoletem wycelowanym w Tomasza. Za nim czterech innych partyzantów, wszyscy z bronią gotową do strzału. Kobiety krzyknęły, dzieci rozpłakały się. Tomasz stanął między nimi a Nowakiem podnoszącym ręce. Posłuchaj mnie, zaczął Tomasz. Posłuchać? Posłuchać zdrajcy, który karmi wrogów? Których wrogów? Nowak krążył wściekle, jego twarz była czerwona. Moja żona została zgwałcona i zamordowana przez Wehrmacht. Moje dzieci spłonęły żywcem w Warszawie. A ty chronisz ich kobiety? To nie są Wehrmacht, powiedział Tomasz cicho, ale stanowczo. To są cywile, matki, dzieci, pielęgniarki. Zostały porzucone przez własnych żołnierzy na śmierć. To nie mój problem. Nowak podszedł bliżej, przystawiając lufę pistoletu do czoła Tomasza. Oni zabili miliony Polaków, spalili nasze miasta, zniszczyli nasz kraj. A ty chcesz, żebym okazał litość? Tomasz nie drgnął. Patrzył prosto w oczy Nowaka. Nie proszę o litość dla nich. Proszę o litość dla nas, dla naszych dusz. Jeśli staniemy się tak samo brutalni jak oni, to co nas różni od SS? Co było celem tej wojny, jeśli wychodzimy z niej jako monstra? Cisza zaległa w młynie. Tylko płacz dzieci wypełniał przestrzeń. Nowak drżał, jego palec na cynglu. Przez długą, przerażającą chwilę wydawało się, że zastrzeli Tomasza na miejscu. Ale wtedy stało się coś nieoczekiwanego. Frau Schmidt wyszła do przodu, starała się klęknąć przed Nowakiem, jej stare kolana trzaskały na zimnej podłodze. Proszę, powiedziała po łamanej polszczyźnie, jeśli musisz zabić, zabij mnie, nie tego chłopca, on jest lepszy niż my wszyscy.
Za nią wstała Helga, trzymając swoje dziecko. Potem Anna, potem kolejna kobieta i kolejna, i kolejna, aż wszystkie 128 kobiet stanęły między Tomasza a Nowakiem, tworząc ludzką ścianę. Najstarsza z nich, Margarete, powiedziała słowa, które zaważyły na wszystkim. Ten chłopiec stracił matkę przez niemieckie bomby, stracił siostrę, stracił ojca. Miał więcej powodów, żeby nas nienawidzić niż ktokolwiek, a mimo to uratował nas. Jeśli człowiek, który stracił wszystko, może wybrać miłość zamiast zemsty, to może jest jeszcze nadzieja dla tego świata. Nowak stał nieruchomo. Jego ręka drżała. W jego oczach walczyły dwie siły. Chęć zemsty za lata cierpienia i coś głębszego, bardziej ludzkiego. W końcu opuścił broń. Jesteś szalony, Kowalski, powiedział cicho. Kompletnie szalony. Odwrócił się do swoich ludzi. Nikt o tym nie mówi, rozumiecie? Nikt. Jeśli ktoś się dowie, wszyscy będziemy uważani za zdrajców. Tomasz kiwnął głową, niemal nie wierząc, co się właśnie stało. Nowak zatrzymał się w drzwiach młyna i spojrzał z powrotem. Masz 2 tygodnie, Kowalski. 2 tygodnie, żeby znaleźć im bezpieczne miejsce. Alianci przejmują kontrolę na zachodzie. Znajdź sposób, żeby je tam dostać, bo jeśli za 2 tygodnie wciąż tu będą, nie będę mógł ich już chronić. Przez następne dni, z pomocą księdza Antoniego i niewielkiej sieci zaufanych osób, Tomasz zorganizował coś niezwykłego. Nielegalny transport przez linie frontowe do strefy okupowanej przez brytyjskie wojska. Wykorzystali stare drogi leśne, nocne marsze, fałszywe dokumenty wykradzione z niemieckich biur. Droga była długa i niebezpieczna. 3 razy niemal zostali złapani przez sowieckie patrole. Raz musieli ukryć się w kanale przez całą noc, po pas w lodowatej wodzie, podczas gdy rosyjski patrol przeszukiwał okolice. Dzieci płakały, ale matki zasłaniały im usta, modląc się w ciszy. Ale dotarli. 15 maja 1945 roku, tydzień po kapitulacji Niemiec, 128 kobiet i dzieci przekroczyło linię demarkacyjną do brytyjskiego sektora, gdzie zostali zarejestrowani jako uchodźcy. Bezpieczni, żywi, uratowani przez 16-letniego polskiego chłopca, który miał każdy powód, żeby ich zostawić na śmierć. Lata 1945-1950 były czasem gigantycznych przemian w Europie. Polska, zniszczona i wyniszczona, odbudowywała się powoli spod ruin. Tomasz Kowalski wrócił do Warszawy, miasta, które było teraz tylko zgliszczami i wspomnieniami. Mieszkał w prowizorycznej chacie zbudowanej z gruzu, pracując jako murarz, pomagając w rekonstrukcji tego, co wojna zabrała. Nie mówił o tym, co zrobił. Nie mówił o 127 kobietach. W nowej, komunistycznej Polsce taka historia mogła oznaczać więzienie lub coś gorszego. Nowak dotrzymał słowa. Nikt nigdy nie dowiedział się oficjalnie o młynie, o ukrywaniu, o ratowaniu wrogów. Dla świata zewnętrznego Tomasz był tylko kolejnym weteranem AK, który cicho wrócił do życia cywilnego. Ale w brytyjskiej strefie okupacyjnej Niemiec 128 kobiet pamiętało. Pamiętało każdy dzień, każdy posiłek, każdy gest dobroci od chłopca, który powinien być ich wrogiem. I pamiętało obietnicę, którą złożyły tej ostatniej nocy w młynie, tuż przed ucieczką. „Wszystkie za ciebie wyjdziemy”, powiedziała Helga, trzymając rękę Tomasza. Za nią stały wszystkie inne kobiety, młode i stare, zdrowe i ranne. „Jeśli przeżyjemy, jeśli doczekamy końca wojny, damy ci cokolwiek, czego pragniesz. Nasze życie należy do ciebie”. Tomasz się uśmiechnął wtedy, smutno, zmęczony. „Nie chcę waszego życia. Chcę tylko, żebyście żyły dobrze, żebyście kochały swoje dzieci, żebyście pamiętały, że nawet w najciemniejszych czasach ludzkość jest możliwa”. W 1950 roku Tomasz otrzymał list. Nie było nadawcy, tylko brytyjski znaczek pocztowy i adres w Londynie. W środku było krótkie oświadczenie. „Spotkaj się z nami. Przyślemy dokumenty. Adres poniżej. Nie zapomnijmy”. Zdobycie pozwolenia na wyjazd z komunistycznej Polski było prawie niemożliwe, ale Tomasz miał jedno: odwagę i determinację. Wykradł się przez Czechosłowację, potem do Austrii, w końcu do brytyjskiej strefy w Niemczech. Podróż trwała 3 miesiące. Był ścigany przez tajną policję, prawie złapany na granicy. Raz musiał ukryć się w wagonie towarowym przez 5 dni bez jedzenia. Ale dotarł. W małym miasteczku Lübeck w północnych Niemczech, w sali parafialnej przy kościele świętego Marii, czekało na niego 128 kobiet i dzieci. Teraz już nie umierających, ale żywych, silnych, odbudowanych. Gdy Tomasz wszedł, zrobili coś nieoczekiwanego. Wszystkie wstały i zaczęły klaskać. Wolno, rytmicznie, z szacunkiem. Dzieci, które były kiedyś płaczącymi niemowlętami, teraz pięciolatkami, dołączyły do swoich matek. Starsze kobiety płakały otwarcie. Frau Margarete Schmidt, teraz 70-letnia, podeszła do niego o lasce. Wzięła jego twarz w swoje pomarszczone dłonie. „Widzisz, co zrobiłeś?” powiedziała. „Nie uratowałeś tylko nas, uratowałeś naszych wnuków, nasze rodziny, nasze przyszłe pokolenia”. Helga, teraz matka dwójki dzieci, tego, które uratował, i nowego, urodzonego po wojnie, przedstawiła mu swojego męża, brytyjskiego żołnierza, który zakochał się w niej w obozie dla uchodźców. „Nazwałam mojego syna Tomasz”, powiedziała, wskazując 5-letniego chłopca o blond włosach, „żeby nigdy nie zapomniał, komu zawdzięcza życie”. Anna, szwaczka, otworzyła mały warsztat w Hamburgu. Zatrudniała polskie uchodźców, płaciła im godziwie, pomagała im zacząć od nowa.
Nauczyłeś mnie, że narodowość nie jest ważna, powiedziała. Ważna jest tylko ludzkość. Przez następne lata 128 kobiet dotrzymywało obietnicy na swój sposób. Założyły fundację, nieoficjalną, nielegalną pod komunizmem, która przesyłała pieniądze, żywność i ubrania do Polski. Pomagały polskim uchodźcom w Niemczech znaleźć pracę. Uczyły swoje dzieci polskiego języka, polskiej historii, polskiej kultury. Nie z poczucia winy, ale z głębokiej wdzięczności. W 1960 roku Frau Schmidt napisała list do Tomasza. Ostatni list, który dostał przed jej śmiercią w 1961 roku. Drogi Tomaszu, pisała drżącą ręką, dożyłam 75 lat. Widziałam najgorsze, co ludzkość może zrobić. Widziałam też najlepsze. Ty byłeś tym najlepszym. Gdy umrę, będę pamiętać nie tych, którzy nas ranili, ale tego, który nas uratował. I będę modlić się, żeby świat miał więcej takich jak ty. Tomasz Kowalski nigdy nie wrócił do Polski. Komunistyczny reżim uznał go za dezertera za opuszczenie kraju bez pozwolenia. Mieszkał w Londynie, pracował jako stolarz, ożenił się z polską emigrantką, miał dwoje dzieci. Rzadko mówił o wojnie. Jego żona wiedziała tylko fragmenty historii, ale co roku, 30 kwietnia, rocznicy odkrycia młyna przez Nowaka, Tomasz otrzymywał 128 listów od kobiet, których uratował, potem od ich dzieci, potem od ich wnuków. Każdy list zaczynał się tak samo. Dziękujemy za życie. W 1955 roku, 50 lat po wojnie, Tomasz został zaproszony do Berlina na oficjalną ceremonię. Rząd niemiecki, po latach badań i świadectw, oficjalnie uznał jego czyn. Nadali mu tytuł Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. Ten sam tytuł, który Izrael dawał tym, którzy ratowali Żydów podczas Holokaustu. Ale Tomasz, teraz 87-letni staruszek, odmówił. Nie zrobiłem tego dla medali, powiedział. Zrobiłem to, bo moja matka nauczyła mnie, że każde życie ma wartość. Nawet życie wroga. Zmarł w 2003 roku w wieku 74 lat w swoim małym mieszkaniu w Londynie. Na jego pogrzebie pojawiło się ponad 300 osób, potomkowie 128 kobiet, które kiedyś uratował. Nieśli polskie i niemieckie flagi razem. Śpiewali polskie i niemieckie pieśni razem. Płakali razem. Na jego nagrobku wyryto proste słowa po polsku i niemiecku. Tomasz Kowalski, 1929-2003, uratował 128 wrogów. Udowodnił, że ludzkość jest silniejsza niż nienawiść. I w Lübeck, w małym kościele świętego Marii, wisi tablica z 128 nazwiskami. Pod nią napis: Uratowane przez chłopca, który wybrał miłość zamiast zemsty. Nigdy nie zapomnimy. Historia Tomasza Kowalskiego Nigdy nie stała się słynna w Polsce. Komunistyczny reżim nie pozwolił na to. Ale w Niemczech, wśród określonej społeczności, stał się legendą. Nie jako bohater wojenny, nie jako polityk czy generał, ale jako 16-letni chłopiec, który w najciemniejszej godzinie ludzkości oświetlił drogę do czegoś lepszego. I prawda jest taka, 128 kobiet dotrzymało obietnicy. Wszystkie wyszły za niego, nie w sensie małżeństwa, ale w sensie głębszym. Oddały swoje życie za odzwierciedlenie jego dobroci. Wychowały swoje dzieci, żeby pamiętały, że nawet wśród ruin i nienawiści jedno pojedyncze działanie litości może zmienić świat. Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw komentarz poniżej, opowiadając o tym, jak człowiek może zmienić świat poprzez jeden akt dobroci. Subskrybuj nasz kanał, aby poznać więcej niesamowitych historii z II wojny światowej, historii o zwykłych ludziach, którzy dokonali niezwykłych czynów. Kliknij dzwonek, żeby nie przegapić kolejnej inspirującej opowieści. Pamiętaj, historia to nie tylko daty i bitwy. To ludzie, którzy wybrali światło zamiast ciemności. Do zobaczenia w następnym odcinku.